Dziwny miał pomysł nasz pan Andersen.
Oj, to nie był pomysł, to raczej sen.
Sen?
No pomyśl, jeśli ktoś chce mieć maleńkie dziecko, czy szuka nocą dziecka ze świeczką? Albo na czary liczy, na dobrą radę dobrej wróżki?
To prawda, dziwne. Może duch baśni, gdy się ukaże, nam to wyjaśni.
Czy ktoś mnie wzywa?
Duchu, przybywaj! Boisz się?
Wcale.
Patrzcie, to elf. Wspaniale! Szanowni Państwo, bujnej fantazji dajmy się ponieść. Niechże się zacznie już ta opowieść.
Oddajmy głos naszemu gościowi,
elfowi.
Pewna kobieta pragnęła mieć dziecko. Nie było dla niej ważne, chłopiec czy dziewczynka. Z całego serca chciała mieć córeczkę lub synka. Nie wiedzieć czemu do wróżki się w tej sprawie udała, a ona śmiechem ją powitała.
Ha, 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 ha. Na starość dziecka ci się zachciało. Mogę ci pomóc.
Naprawdę?
Ostrzegam jednak, że małe dziecko dużo cię będzie, oj dużo będzie cię kosztowało.
Jestem samotna, straciłam już głowę. Postarajże się, załatw mi to dziecko, cud wyjątkowe.
Jak sobie życzysz, dziecko to będzie prawdziwą perłą. Kosztować cię będzie 7 euro. Masz tu, kobieto, ziarenko jęczmienia, w doniczkę je zasadź i postaw w oknie w słońca promieniach.
Ziarenko, czuję, jak drżysz.
Zanim odejdziesz do swego domu, jedna uwaga, o moich czarach nie mów nikomu.
Kobieta szybko się postarała, zrobiła wszystko, tak jak wróżka jej przykazała.
Ledwie ziarenko to zasadziłam, a już wschodzi, więc wróżka prawdę mówiła. Cóż to za śliczny kwiat, kwiat jakiego dotąd nie widział świat. Ucałuję jego złoto-purpurowe płatki, niech poczuje miłość kochającej matki. Ojej, ojej, na dnie kielicha mała dziewczynka, prześliczna mała blondynka. Kochanie, jesteś piękną maleńką damą.
Mamo, kochana mamo.
Spójrzcie, to moje dziecko. Ma cal wysokości, więc nazwę córkę Calineczką. Łupinka z orzecha za posłanie niech ci posłuży, siemienniczek z fiołków, kołderka z płatków bordowej róży.
Jak ci tam, moja droga córusiu?
Cudownie, mamo, moja mamusiu.
Zaśnij, kochanie, szczęśliwie zaśnij, niech cię sen porwie do świata baśni. Jesteś jak słupek kwiatowy, komu by przyszło do głowy, że to ty, Calineczka, cud ma córeczka, moje ty małe stworzonko, pszczółko wesoła biedronko, wreszcie mam ciebie dziecko, ach, Calineczko, ach, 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 Calineczko, ach, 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 Calineczko. Wewnątrz małego ziarenka tliła się życia iskierka. Wreszcie mam ciebie dziecko, ach, Calineczko, ach, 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 Calineczko, ach, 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 Calineczko. Fiołkowy siennik niech za posłanie ci służy. W łubince mały śpi pod płateczkiem róży. Fiołkowy siennik niech za posłanie ci służy. W łubince mały śpi pod płateczkiem róży. Ach, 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 Calineczko. Ach, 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 Calineczko. Ach, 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 Calineczko. Ach, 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 Calineczko.
Mijały piękne dni, chwile radosne. Całymi dniami dziewczynka mała tańczyła wdzięcznie i pięknie śpiewała. Pewnej nocy, gdy ta mała dziewczynka smacznie sobie spała, pojawiła się szpetna ropucha. Zobaczyła calineczkę i z kołyski ją porwała.
Mam syna zgrabnego i przystojnego. Możecie się pobrać, jest stanu wolnego. Wyobrażasz to sobie, zakochani?
Pani Ropucho, ja tu nie zostanę.
O, jest i mój syn, Aleks.
Kła, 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 kła.
Szorstki w rozmowie, szorstki w dotyku. Drugiego takiego nie znajdziesz nigdzie, nawet w strumyku. Powiedz coś, Aleks.
Kła, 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 kła.
Ha, ha, no moi mili, Calineczko, zaczekaj na liściu lilii. A my z Aleksem, synku, przytul ją czule, przygotujemy sypialnię w mule.
Z tym małomównym synem ropuchy będziesz mieć 1000 pociech. Ty zasługujesz na coś lepszego, a Nie na życie w błocie.
Sama jedna nie poradzę sobie, o ja biedna, co ja tutaj robię?
Nie bój się, Calineczko, my coś wymyślimy. Nie bój się, Calineczko, my cię ocalimy. Nie bój się, Calineczko, my coś wymyślimy. Nie bój się, Calineczko, my cię ocalimy. Staw i mokradła, bujne szufary, to nie dla ciebie, mała. W tej mętnej wodzie pełnej pijawek będziesz się wiecznie bała.
Sama jedna nie poradzę sobie, o ja biedna, co ja tutaj robię?
Nie bój się, Calineczko, my coś wymyślimy. Nie bój się, Calineczko, my cię ocalimy. Nie bój się, Calineczko, my coś wymyślimy. Nie bój się, Calineczko, my cię ocalimy. Nie płacz, Calineczko, blondyneczko, zaraz coś wymyślimy.
Już wiem, przegryziemy łodygę Lili i cię uwolimy.
Rybki moje, szybciej, bo gdy ropucha zobaczy.
Siostry, żwawo do pracy, do pracy.
Gotowe?
Gotowe.
Zaraz popłynę z prądem strumienia.
Pa, pa, Calineczko.
Do zobaczenia.
Calineczko, uciekaj, czas nagli.
Motylku, nie mam wioseł ani żagli.
Przywiąż mnie do liścia, a szybciej popłyniesz. Jeśli nie uciekniesz, lopusze, to zginiesz. Choćby świat cały miał się zawalić, ja muszę ciebie, Calineczko, ocalić.
Dziękuję, przyjacielu, za twe dobre serce. Jak ja ci się odwdzięczę?
Nie musisz się odwdzięczać, tylko zaśpiewaj mi coś.
Jeśli kiedyś będziesz w potrzebie, motylku, to proś.
Jestem maleńka jak motyl, widzicie tę małą istotę?
To ja, to ja, to ja.
Calineczka.
To ja, to ja, to ja.
Calineczka. Wygląda leciutka jak piórko, ja jestem kwiatową figurką.
To ja, to ja, to ja.
Calineczka.
To ja, to ja, to ja.
Calineczka. Kto to, czy ktoś wie? Kto to, skąd wzięła się? Kim jest, jak się zwie? Kto z was coś o niej wie? Na listku liliowym napłynę, z pomocą przyjaciół nie zginę.
To ja, to ja, to ja.
Calineczka.
To ja, to ja, to ja.
Calineczka.
Istota całkiem dorodna, lecz do pająka nie jest podobna.
Ach, jaka biedna, ma tylko dwie nogi.
A gdzie rogi?
Fe, podobna do człowieka, nieładna, wąska w pasie.
Szkaradna, ależ się pomyliłem, na pośmiewisko się wystawiłem. Calineczko, lećmy na łąkę, między ziołami, tam się uchronisz przed pająkami.
Czuję się brzydka, zostałam sama. Gdzie mój motylek, gdzie moja mama? Nawet pająkom się nie podobam. Lepiej się schowam, w trawie się schowam.